Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Szyczu, a to jest kolejny materiał na moim kanale, a dzisiaj mam dla was bardzo ciekawy odcinek, w którym pokażę wam triki, które potrafią tylko najlepsi gracze z Clash Royale, dlatego że wielu graczy o nich nie wie albo wymagają naprawdę idealnego timingu. Zapraszam do oglądania! Numer 1. Na samym początku, jeżeli leci na was Goblin Barrel i zareagujecie wystarczająco szybko, będziecie w stanie skontrować go z Dark Prince'em lub Valkyrią, nie przyjmując żadnego damage'a na wieży. Jedyny problem jest taki, że musicie postawić daną jednostkę w odpowiednim momencie tak, żeby była przy wieży w trakcie lądowania Goblin Barrela. Numer 2. Kolejną reakcją, która jest dla mnie fenomenalna i naprawdę wielu graczy o niej nie wie, jest sam fakt, że jesteście w stanie skontrować bandytkę używając Hog Ridera, przy czym bandytka nie dotknie waszego Hog Ridera nawet raz. Aby wykonać ten trik poprawnie w czasie, musicie postawić Hog Ridera na piątym polu od rzeki, dokładnie wtedy, kiedy bandytka przejdzie przez most. No i musicie go tak postawić oczywiście, żeby biegł on w drugą stronę i przyciągnął bandytkę na drugą stronę, no a w rezultacie przy użyciu waszych wież ją zabił. Jeżeli postawicie Hoga za późno, to nic się nie stanie, poza tym, że bandytka zdaszuje w niego raz. Natomiast musicie uważać, dlatego że jeżeli postawicie Hog Ridera za wysoko, to wtedy przeskoczy on przez rzekę, a bandytka zdaszuje w waszą wieżę. W rezultacie miejsce z całą pewnością odgrywa tutaj ważną rolę. Numer 3. Jeżeli idzie na was sam Electro Wizard, będziecie w stanie zaktywować King's Towera i skontrować go jednocześnie za jeden mniej eliksiru. Jednak bardzo ważne jest miejsce, na którym postawicie tornado. Jest to dokładnie to pole, no i wtedy Electro Wizard zada tylko 300 damage'a, no a zaktywuje waszego King's Towera. W triku czwartym chciałem wam pokazać, jak można kontrować falę Fire Spiritów. No i przy użyciu szkieletów za jeden eliksiru możecie skontrować aż dwie fale Fire Spiritów. No i tak samo możecie zrobić z Ice Spiritem. Musicie jednak wyczekać i dokładnie w odpowiednim momencie postawić szkielety lub Ice Spirita, a w taki sposób maksymalizujecie ich potencjał. O piątym triku naprawdę bardzo długo nie wiedziałem, ale jeżeli gracie golemem i chcecie obronić swoją boczną wieżę, to będziecie mogli przepchnąć Hog Ridera, czy Ram Ridera, czy też Battle Rama rzuconego w środku przy użyciu golema, a potem rozpocząć zabójczą kontrę. Jednak dzieje się tak tylko jeżeli postawicie golema na piątym polu od rzeki i piątym polu od King's Towera. Numer 6.
No i teraz wyjątkowa i bardzo ważna sytuacja, bo jeżeli macie postawioną budowlę na tym polu, Hog Rider czy też Battle Ram postawiony w rogu ominie ją, no to bezdyskusyjnie kończy się dużą ilością życia straconego z wieży. Jednak da się temu zapobiec, bo jeżeli postawicie jakąś jednostkę na drodze tego Hog Ridera, to przekierujecie go wtedy na tego kanona, a to w rzeczywistości jest bardzo trudnym i dobrym zagraniem. Natomiast dobrze wyegzekwowane może wam dać naprawdę dużą przewagę lub też dzięki niemu możecie naprawić swój błąd. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że przepychać jednostki możecie nawet Ice Spiritem za jeden eliksiru. Kolejną rzeczą, która w sumie jest bardziej ciekawostką niż trikiem, ale uważam, że każdy gracz powinien o tym wiedzieć, to to, że w pojedynku z dwoma bandytkami, bandytka, która zostanie położona jako druga, zawsze wygra. I jeszcze zostanie jej wystarczająco życia do tego, żeby zdaszować na wieżę. Dlatego jest to całkiem dziwna i nietypowa interakcja, więc bandytkę przeciwnika opłaca się kontrować waszą bandytką. Natomiast jeżeli chodzi o Fishermanów, to jest zupełnie na odwrót, bo to właśnie Fisherman, który zostanie postawiony jako pierwszy, wygra ten pojedynek i to on przyciągnie tego drugiego Fishermana do siebie, ale nie zaatakuje wieży przeciwnika, tak jak było w przypadku z bandytkami. Kolejną ciekawostką jest to, że gobliny postawione na środku zadają mniej damage'a niż gobliny, które są postawione o jedną kratkę w prawo. Atakują one wtedy 3 razy zamiast 2 razy, więc naprawdę opłaca się myśleć o tym polu, szczególnie kiedy gracie właśnie z goblinami w deku. Numer 9. Wraz z odpowiednio szybką reakcją będziecie w stanie zaktywować King's Towera przy użyciu Snowballa, jeżeli miner zostanie położony na którymś z tych trzech pól. To samo będziecie w stanie zrobić z logiem, tylko będziecie potrzebowali idealnego timingu. Kolejnym trikiem, który jest zdecydowanie dla najlepszych graczy w Clash Royale, jest skontrowanie bandytki przy użyciu Ice Spirita i szkieletów, no a przy okazji uruchamia waszą trzecią wieżę, czyli King's Towera. Aby wykonać ten trik, musicie położyć szkielety i Ice Spirita na dokładnie tych polach, no i to, co jest jeszcze bardzo ważne, to to, że jeżeli będziecie stawiać Ice Spirita, to musicie go postawić dopiero wtedy, kiedy bandytka zacznie daszować. W innym wypadku wasze wieże zabiją ją przed tym, jak zaktywuje King's Towera. Kolejny genialny trik odnosi się do sytuacji, w której mortar jest położony na dokładnie tym polu, a jest to dość popularny placement. Będziecie w stanie zaaktywować waszego King's Towera, używając jakiejś jednostki, stawiając ją właśnie w tym miejscu. Jednak timing tego całego zagrania jest naprawdę bardzo wymagający. Musicie postawić daną postać dokładnie wtedy, kiedy mortar ma już ustalić swój cel, w który będzie strzelać. I wtedy, i tylko wtedy będziecie w stanie zaktywować tego King's Towera. Jest to jedna z najtrudniejszych rzeczy, jakie można zrobić w Clash Royale i właśnie dlatego potrafią ją tylko najlepsi.
Chciałbym również dodać, że jeżeli użyjecie w tym przypadku szkieletów, to mortar nie trafi w nie i jeszcze potem będzie musiał w nie strzelać, więc zyskacie naprawdę dużo czasu na obronę, więc taka interakcja daje ogromną przewagę. Kolejnym trikiem, który spodoba się na pewno graczom Logbaita, to skontrowanie Skeleton Barrela przy użyciu princeski, która odpowiednio postawiona w dobrym czasie zabija jednym strzałem wszystkie szkielety. Kolejny trik, który również wymaga odpowiedniego timingu, jest to użycie Snowballa i jakiejś budowli po to, żeby zaktywować King's Towera, kiedy idzie na was Magic Archer. W tym wypadku musicie zapamiętać o tym, żeby zachować odpowiedni kąt, aby jego strzała, dokładniej Magic Archera, dotarła do waszego King's Towera. No i na samym końcu, jeżeli mówimy już o jakichś trikach, to wydaje mi się, że nie możemy zrobić tego odcinka bez omówienia walki jakiegoś prosa, dlatego na samym końcu mam bardzo ciekawy mecz, który został zagrany na deck z X-Bowem przeciwko deckowi z Hog Riderem i Executionerem. No i już na samym początku spotkania pojawia się X-Bow supportowany przez Archerkę i Ice Spirita i mamy już pierwsze zlokowanie się na wieży. Zobaczcie, jak używa on Ice Golema, żeby skajtować mini Pekkę, no i ma już on przewagę na samym początku tego meczu. Zobaczcie teraz, jak wyczekują zawodnicy. Każdy ruch ma naprawdę bardzo duże znaczenie na takim wysokim levelu. Teraz mamy taktyczne szkielety, taktycznego Ice Spirita i Loga po to, żeby z powrotem dostać się do swoich ważniejszych jednostek. Pierwszy raz Tesla na mapie, która została postawiona po to, żeby skontrować Hog Ridera. No i na razie gra wygląda bardzo dobrze. Swoją drogą zobaczcie, jak gracze używają każdego loga, żeby zadać ten minimalny damage na wieżę przeciwnika, który na samym końcu spotkania może mieć naprawdę bardzo duże znaczenie. Mamy już kolejnego X-Bowa. No a tuż po nim pojawia się Hog Rider i zobaczcie, w jaki sposób ten zawodnik stawia Teslę. I ta Tesla jest postawiona tak wysoko, po to, żeby mogła nie tylko skontrować Hog Ridera, ale potem jeszcze... Więc jest to po prostu bardzo dobrze przemyślane zagranie zawodnika z X-Bowem. No i zobaczcie teraz zagranie tej gry, Fireball, rzucony tak, aby mógł przerzucić Ice Golema na drugą stronę i czyszcząc w ten sposób drogę Archerek. Chwilę potem zostaje rzucony Hog Rider, a wraz z nim Log i Tesla. No i zobaczcie, zawodnik z X-Bowem jest na prowadzeniu. Co prawda minimalnym, no ale zobaczcie, po raz kolejny jest wymiana logów. No i pozostałych spelli zauważcie, w jaki sposób i jeden, i drugi zawodnik cały czas spróbuje cyklować przez te swoje spele, atakując i konsekwentnie zadając damage na wieży. Został postawiony X-Bow i zobaczcie, przewidziany Hog Rider na moście i rzucony idealny Fireball. Jest to bardzo ważne, że jeżeli wiecie, czym gra wasz przeciwnik, to możecie potem przewidywać niektóre zagrania, tak jak to zrobił w tym przypadku zawodnik z X-Bowem. No i jak możecie zobaczyć, używając Fireballa, kończąc wieżę, wygrał on ten mecz, który jak dla mnie był naprawdę fenomenalny.
No jeszcze na samym końcu chciałem powiedzieć, że udało mi się wygrać Mega Touchdown Challenge, a wraz z nim emotkę tego Goblin Gianta, która jest naprawdę bardzo fajna i chciałem wam jeszcze pokazać na samym końcu deck, którym grałem i pokazać moją ostatnią walkę, czyli 15 wina. Jak nagrywam ten film, zostały jeszcze 2 dni do końca tego challenge'u, więc możecie sobie skopiować ten deck i naprawdę bardzo go polecam. A dokładnie w tym decku znajduje się Bowler, Arrowsy, Batsy, Prince, Skeleton Army, Hog Rider, Mega Minion, Szkielety, Goblin Hut, Tombstone, Barbarian Barrel, Hunter, Spear Gobliny, Goblin Gang, Princeska, Golem, Mini Pekka i Night Witchka. I uwierzcie mi, bardzo polecam wam ten deck, dlatego że przegrałem nim tak naprawdę tylko jedną walkę, a możecie mieć szansę na wygranie tej emotki i wielu jeszcze innych nagród. No i to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcineczka. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, dlatego że naprawdę bardzo napracowałem się przy produkcji tego odcinka. W komentarzach napiszcie mi, co wy uważacie za najtrudniejsze triki w Clash Royale, o czym jeszcze mógłbym powiedzieć w następnym odcinku z takiej serii. Chciałem również podziękować Wowzowi za pomoc w realizacji tego odcineczka. A tymczasem ja się na razie z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!